Podinspektor Sławomir Masojć, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Legnicy.
Panie inspektorze, doszło do burt kibiców obu drużyn. Najpierw z ochroniarzami musiały wkroczyć później siły policyjne. Jak na ten moment można ocenić całą tą sytuację?
Tak na gorąco ciężko mi w tej chwili powiedzieć, co było powodem. Powodem na pewno z jednej strony było odpalenie środków pirotechnicznych, co jest zabronione. Tutaj ochroniarze musieli zareagować. Na szczęście policja nie musiała interweniować, tylko pokazaliśmy się tutaj na meczu i się uspokoiło. Natomiast co było powodem wzburzenia kibiców miejscowych, tego jeszcze nie wiem, to będziemy analizować w czasie późniejszej pracy. Zawsze po meczu analizujemy zapisy z różnych kamer. To wszystko jest monitorowane tutaj na miejscu, także konsekwencje zostaną wyciągnięte. Z jednej strony i z drugiej wprowadzenie siły policyjnej na stadion wystarczyło, że zrobiło się spokojnie.
Czy przed rozpoczęciem meczu poza stadionem doszło do jakichś incydentów?
Nie mam takich informacji, żeby jakiekolwiek incydenty przy udziale kibiców miejscowych bądź przyjezdnych miały miejsce na terenie naszego miasta i powiatu. Również teraz po meczu mam nadzieję, że spokojnie odprowadzimy wszystkich do granic województwa.
Podczas meczu zostały rzucone butelki plastikowe, odpalone środki pirotechniczne. Kibice byli zamaskowani, przede wszystkim Cracovii. Też widziałem po drugiej stronie kibiców Miedzi też. Jak rozumiem, to wszystko będzie ustalane.
Oczywiście tego typu zachowanie na stadionach w myśl ustawy o bezpieczeństwie imprez masowych jest zabronione, a także przed nami jeszcze praca po meczu. Zresztą zawsze mówiłem, że sam mecz nie jest zagrożeniem. W tej chwili dużo gorzej, żeby przeprowadzić kibiców przez miasto, a następnie już materiał dowodowy, który jest zapisem z meczu, będziemy analizowali. No, mam nadzieję, że jesteśmy tutaj już tak zorganizowani, mamy takie doświadczenie, że wszyscy kibice, którzy przychodzą na stadion Legnicki, nie mają powodów się bać. No wiadomo, dużo pozostawia jeszcze kultura osobista, to co słyszymy z trybun, no ale tak jak mówię, tutaj panujemy nad tym, również firma ochrony dzisiaj myślę zdała egzamin.
Właściwie całe 90 minut przebiegło spokojnie, bezpiecznie na stadionie, natomiast był taki moment, gdzie kibice Cracovii odpalili racę. W moment wkroczenia sił porządkowych, ochroniarzy wynajętych przez organizatora imprezy masowej. No i zaczęło się. Można wysunąć wniosek, że ta okoliczność rozjuszyła kibiców przyjezdnej drużyny.
W tej chwili nie chciałem się wypowiadać, co było tą iskrą zapalną, natomiast wiadomo, że na terenie tej imprezy za bezpieczeństwo odpowiada przede wszystkim firma ochrony, która jest tutaj wynajęta przez organizatora. Policja tylko w momencie, kiedy ta firma sobie nie radzi. Także na szczęście nie musieliśmy wkraczać siłowo.